To znak, że nadszedł czas pożegnań. Tłumy przed katedrą, delegacje związków zawodowych, politycy, przedstawiciele organizacji. Wierni z całej Polski przybyli do katedry oliwskiej, by pożegnać się z byłym metropolitą gdańskim, arcybiskupem Tadeuszem Gocłowskim, który zmarł trzeciego maja.
Bo to był człowiek niezastąpiony pod każdym względem. Cudowny, mądry, opiekujący się wszystkimi.
On był taką całą właściwie ostoją tego Gdańska. Także go bardzo miło wspominam i osobiście z nim po prostu byłam naprawdę ciepły człowiek i otwarty bardzo.
Przed świątynią ustawiono telebim, tak by wszyscy, którym nie udało się wejść do środka, towarzyszyli mu w jego ostatniej drodze.
Był pasterzem owiec i że też starał się przywoływać ludzi do Boga.
Wśród zebranych byli też ci, którym arcybiskup towarzyszył w najważniejszych chwilach.
Ja miałam to szczęście, że udzielał mi ślubu. Jak powiadam, wkraczałam na drogę czynnego, bycia czynnym politykiem. Dzisiaj z perspektywy dwudziestu lat mogłabym wejść odważnie w polemikę i w dyskusję z księdzem arcybiskupem świętej pamięci, który zawsze miał czas na to, żeby z nami porozmawiać, pożartować.
Dla innych Tadeusz Gocłowski to postać symbol, która zawsze pozostanie w pamięci.
On nie umarł, on żyje, to my umieramy.
Msza święta pogrzebowa w intencji arcybiskupa seniora z udziałem Episkopatu Polski odbyła się szóstego maja. Eucharystii przewodniczył arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, a homilię wygłosił arcybiskup Henryk Muszyński.
Odszedł wielki patriota, ale ponieważ dzisiaj bardzo często szafujemy tym określeniem, chciałbym dodać patriota w zrozumieniu świętego Jana Pawła drugiego.
O arcybiskupie seniorze ciepło wypowiadał się również papież Franciszek. W specjalnym liście przeczytanym przez nuncjusza apostolskiego w Polsce Celestino Migliore zwrócił się do zebranych w katedrze, wspominając zmarłego.
Przejdzie do historii Kościoła w Gdańsku i w całej Polsce jako gorliwy przewodnik duchowieństwa i wiernych, który w imię miłości Chrystusa i Kościoła troszczył się o sprawiedliwość społeczną i zachowanie godności każdego człowieka.
Łzy i emocje towarzyszyły rodzinie i najbliższym. Krewna arcybiskupa Gocłowskiego, wspominając go, zwracała uwagę, że dla niego najważniejszy był Gdańsk i ma nadzieję, że pamięć po stryju będzie trwała wiecznie.
Bo chociaż oczy są pełne łez, w końcu na śmierć nigdy nie ma odpowiedniej chwili, ta też jest przecież gościem nie w czas.
To jednak przez słowa żałobnej pieśni i dźwięki żałobnych dzwonów przebija się radosny magnifikat za piękny wzór Twojego szlachetnego i godnego życia.
Łamiącym się głosem arcybiskupa Gocłowskiego pożegnał również prezydent Gdańska Paweł Adamowicz. Dla niego, jak sam przyznał, to strata przyjaciela.
Dziękujemy Tobie za uśmiech, za poczucie humoru, którym często rozładowywałeś trudne napięcia, które były. Dziękujemy Tobie za wszystko.
Arcybiskup senior zostawił po sobie testament, a jego treść przedstawił metropolita gdański Sławoj Leszek Głódź.
Wykonawcą testamentu czynię i ustanawiam księdza Rafała Sawicza, któremu dziękuję za dobroć. Pamiętaj, by rodzinie przekazać albumy, portret rodziców, wszystko według Twego uznania.
Ciało arcybiskupa Tadeusza Gocłowskiego spoczęło w krypcie biskupów gdańskich, która znajduje się w piwnicach katedry oliwskiej. Pozostał smutek i żal po stracie dobrego człowieka.